No okej. Na tym pograne, to teraz trzeba coś nagrać. No witam. E, moja pięćdziesiątka po takim tuningu spowodowanym restartem. Swoją drogą widać jedną z lepszych atrakcji tego akwarium. Już pewnie, no i zwiał, ale to wam zaraz wrzucę filmik e, z tym, bo mam nową rybkę i zaraz wam ją pokażę, tylko na osobnym filmiku. Nagrałem jak od razu jak ją kupiłem, ona już u mnie troszkę jest, także krótki, krótka wstawka. No i taki oto nowy maluszek się pojawił. Dogaduje się ze starymi kirysami. A mało mieli tych. Jak tak z panem, co mi te rybki łowił, gadaliśmy, to mówi najtańsze, ale najładniejsze. No nie wiem, jakie tam to ma zdanie, możecie się podzielić w komentarzach. Mi się te kirysy ogromnie podobają. Ciekawostka, to był pierwszy gatunek kirysa, jaki w ogóle kiedyś miałem. I przy okazji jeszcze ten mój weloniasty. A jak wy widzicie ten odcinek, bo to wam wrzucę w środek, to już jest tło. A tło mam teraz na parapecie zwinięte. Dobra, tyle na razie ode mnie i widzicie się, widzimy się w następnym wejściu już odcinkowym. Cześć. No także, tak jak mówiłem, jest ten nowy mały osesek. Tam sobie pływa. Eee... Okej, może dam na całym akwarium. Manewry z tłem trwały, jeśli dobrze liczę, dwa tygodnie. <laughs> Ono sobie było na parapecie. Przy okazji dwie stare ampularie mi się wypisały. Ja w ogóle zostawiłem te akwaria na tydzień, znaczy zostawiłem. Mój tata się nimi zajmował. No i jak się zajął, każdy widzi, zajął się dobrze. To, że te dwie ampułki, właściwie trzy ampułki się wypisały, bo jeszcze jedna w krewetkowni, ale jedna wyszła, więc czy ja bym był, czy by nie, czy by mnie nie było, to, to myślę, że niewielka różnica, a, a te, tych starych to powiedzmy aż tak mi nie szkoda, bo mam pełno maluchów. Ja z krewetkowni jeszcze wam jutro wrzucę film, bo a no właśnie, ja byłem nad morzem, także dlatego nie było filmu. Mi ten wyjazd tak wyleciał o praktycznie z dnia na dzień. Wyszedł mi ten wyjazd nad morze, także dlatego nie było filmiku. Musicie mi to <laughs> wybaczyć. Także wyjechałem, odpocząłem.
Eee, rybki zostawiłem, wszystko z nimi było ok przez ten czas. Eee, akwarium jak wygląda, tak wygląda. Moim zdaniem wygląda naprawdę fajnie. Ja w ogóle mam taki plan na tą moczarę tam. Eee, poczekajcie. Eee, ok, jestem. Eee, i... I zgubiłem wątek. A, no tak. No i akwarium wygląda moim zdaniem fajnie. Eee, czy jakieś tutaj rośliny dojdą, to nie wiem, czy nie powiem papa rotali. A, już wiem, na czym skończyłem. Eee, skończyłem na tym, że ja na tą moczarę mam taki pomysł, żeby ona, bo ona tam rośnie w dnie, nie? W podłożu normalnie. I ja mam taki plan, żeby ona mi się tak płużyła po powierzchni. Ja ją już będę przycinał, jak ona naprawdę będzie tak ostro leżeć. Nie wiem, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że fajnie. Bo jakbym jej nie ciął, to ona by była taka średnio widoczna. Jeżeli chodzi o pleko, tak czy tego zbrojnika żółtego, to on pod korzeniem, no nie chcę złapać ostrości. On pod korzeniem sobie wykopał taką dziurę. O, teraz widać. Taką dziurę sobie tam wykopał i tam sobie siedzi. Neonek też dokupiłem, bo jak tak przejrzałem ten swój rybostan w tej kostce, to tam była tragedia. Tam była tragedia, bo tam mi została... Zostały mi trzy neonki. To jest absolutnie niedopuszczalną liczbą tych rybek. Taka, takie pięć, no nawet, nawet nie pięć, takie sześć to jest minimum. Ja teraz mam ich osiem. Dokupiłem ich pięć. Yy, Z tym panem, co też rozmawiałem o tych neonkach, to znaczy o tych kirysach. Też gadałem o neonkach i on tak mówi, on się pyta, ile tych neonek? Ja mówię pięć, a on, aha. Spodziewał się, że nie wiem, powiem z trzy, cztery, a ja pięć. Już takie solidne statko kupiłem, znaczy solidne, takie statko kupiłem. I tego kiryska. Mm, zakupy fajne. Kupiłem jeszcze tło wtedy, no to tło widzicie. Czarne, najlepsze. Mi się najbardziej czarne tła podobają. Fajnie po prostu rośliny widać. Na tej mojej żółtej ścianie aż tak fajnie nie było, a jeszcze z tym tłem były takie wojny. Mi z tym mama w ogóle pomagała. Bo jak ja bym miał to sam przyklejać, to chyba prędzej bym wziął puszkę czarnej farby, ścianę machnął na czarno i miał z głowy, bo takie manewry były z tym tłem, że, że szok. No ale się udało. Ok, więc podsumowując, rośliny rosną, jedne lepiej, drugie gorzej. Anubiasy rosną super, kryptokoryna już przeszła ten swój moment gnicia.
Eee, bo jak, jak każdy wie, to kryptokoryna te swoje musi przegnić i później rośnie ładnie. Rotala. No ja wiem. No, no coś z tego będzie, no. <laughs> Coś z tego będzie. Mm. Bardziej optymistycznie sytuacja wygląda tu. Bacopa caroliniana po prostu i moczara, one robią swoje. No i mchy. Mchy też rosną fajnie. Także jestem zadowolony z tego akwarium. Chciałbym tutaj jeszcze trochę czerwieni dodać, ale to spokojnie, <laughs> to w swoim czasie wszystko dojdzie. Ok, jeszcze raz przepraszam za odcinek. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.